Cześć, Halysien, witajcie w kolejnym odcinku Znaków Zodiaku. Ostatnio znaki Zodiaku były na live'ie i tam poczyniło się dosyć dużo rzeczy, ponieważ Eliana z Markiem wzięli ślub. Były z tym pewne problemy, ale w końcu udało się. No i Eliana zaszła w ciążę i urodziła bliźniaki. Więc mamy mały problem. <laughs> Ale przechodzimy do gry. Mam nadzieję, że nasi rodzice poradzą sobie z tymi niedogodnościami, które na nich czekają. Myślałam, że może będą trojaczki i miałam nadzieję, że ich nie będzie, chociaż mielibyśmy z głowy od razu trójkę dzieci. Teraz musimy postarać się jeszcze o jedno. Myślałam może nad adopcją, ale chyba jednak jeszcze zdążymy urodzić własne. Za to chciałabym się zabrać tak naprawdę od razu, żeby było już z głowy odchowane i wiecie, nara, nie? <laughs> Ale na razie mamy dwie córeczki. Mamy córeczkę Izabelę i mamy córeczkę Walerię. W kolejnych zasadach tego pokolenia mamy generację drugą, czyli ryby. I jedna z naszych córek będzie musiała tę generację poprowadzić. I musi mieć cechy artysta, histeryk, niechlujny, wygadany, przyjacielski, bądź takie ekwiwalenty tego wszystkiego, coś, co się zgadza. No i zastanawiam się, czy będzie to Waleria, czy to będzie Izabela. I dałam obydwu takie cechy, które można ewentualnie później zmienić. Tak, Skorpion, my oczywiście te znaki zodiaku zmienimy w kasie później, bo to nie da się tak wycyrklować, żeby trafić. Jedna jest artystką przyjacielską, a druga jest neurotyczka i niechluj. I to się tak, i to się wszystko zgadza. Będziemy musieli w takim razie wybrać. One w ogóle mają... A nie, inne mają. O, ale ona ma za to zielony, a kolejnym kolorem tej generacji będzie jasno-zielony. Wydaje mi się, że Waleria będzie kolejną simką, która poprowadzi następne pokolenie, ze względu na to, że urodziła się jako pierwsza. Więc jako ta pierworodna ma prawo <laughs> kontynuowania serii. Ale jeszcze zobaczymy, na razie skłaniam się ku Walerii, zobaczymy, jak one będą rosły, jak będą się rozwijały. Od tego też to wszystko zależy. A teraz, no cóż, Eliana urodziła, ona właśnie wróciła ze szpitala, jako że były bliźniaki, no to musiałam trochę poprzestawiać tutaj w domku, więc mamy dwie kołyski w tym małym pokoiku. Jakbym wiedziała, kurde, to bym zrobiła ten większy. No ale na razie będą się tutaj gnieździły w tym małym, jak będą starsze, to przeniesiemy ich do tego pomieszczenia. Ja sobie nimi oczywiście pograłam. Mark zajął się, a jej, tak mi trochę coś się zacina znowuż, tak jak było na live'ie, a potem gra się wysypała i potem działało już wszystko w porządku. Kurde, może faktycznie włączę i wyłączę, bo tu widzę, że tak trochę ciężko mi będzie.
On jest głodny, to może sobie w takim razie zjeść jakieś resztki. Wyłączę tę muzykę, żeby potem nie było jakichś tam problemów, bo to czasami w trójce są tak podobne piosenki do prawdziwych, że mogą być jakieś problemy <laughs> z prawami autorskimi. Tak, Mark również na live'ie pozbył się ogona, więc nie jest już więcej syreną, jest już normalnym simem, normalnym człowiekiem i może jeść wszystko, nie musi jeść ciągle tych wodorostów bądź ryb. Eliana ma podwójne nazwisko, Eliana McCoy Brandt, czyli tak jak chciałam, a dzieciaki mają na razie Brandt. Mi się wydaje, że będą miały pojedyncze. Eliana za to czuje się świetnie, ale chciałam, żeby ona trochę jeszcze poćwiczyła, jako że przed tym jak dowiedziała się, że jest w ciąży, pojawił jej się brzuch, to ona poprawiła swoją umiejętność, jest na 6. poziomie sztuk walki. Trochę jej to wolno idzie, również jest pod koniec całej umiejętności charyzmy, to jest, ma tak na 40% gdzieś ten pasek ulokowany, więc będzie mogła niedługo co zrobić? Zrealizować ten cel, jaki jest poziom charyzmy, tak? Tak, nie ma 10. poziomu charyzmy, ale ja to potrzebowałam do kariery, więc to tak czy siak. 10. poziom sztuk walki jest potrzebny, to tak, to musi ćwiczyć. Okej, i wypełnienie pragnienia, ale kurczę, ona jako, że na razie nie idzie do pracy przez 5 dni, kurne, no to to jest z tym problem. Co tutaj on ty chcesz zrobić? Wyściskać Walerię, okej, na szukanie jajek, ona już była na szukaniu jajek, iść na zakupy, zobaczymy. Naprawić toaletę, czy mamy zepsuty kibel? Mamy, to odetkaj proszę. Te kible nam się ostatnio cały czas coś z nimi dzieje. I Mark może iść spać, jako że on ma gdzieś te dzieciaki. <laughs> On w ogóle jest zadowolony z tego, że ma te dzieci, a on nie cierpi dzieci, tak? Nie, on nie ma nie cierpi dzieci. Coś mi się ubzdurało, chyba z inną serią pomyliło. On unika zobowiązań, ale no udało nam się wziąć ten ślub bez większych problemów, jeśli chodzi o Marka. Dlatego było zagrożenie, że się to nie uda, ale jednak się udało bez większych problemów, chyba że tylko techniczne. Dobra, proszę ci, ja ciebie, jak ci idzie? Idzie całkiem nieźle, a ja coś chciałam jeszcze zrobić. Aha, chciałam jeszcze prezenty poprzyjmować, ponieważ tam kilka prezentów mamy do przyjęcia i musimy sobie też to zrobić, bo ostatnio już przyjęłam trochę mniej, też na live'ie chyba odsyłaliśmy prezenciory. Jeśli ktoś nie widział tego live'a, to może sobie przerzucić, tam się działy bardzo różne dziwne <laughs> rzeczy, po prostu tam się nic nie udawało. To była totalna porażka, ale było śmiesznie przynajmniej. Potem już wszystko wyszło tak, jak powinno być, ale na początku to była tragedia totalna. On chciałby też poprawić. O, widzisz, on tym majsterkowaniem też tutaj się zaczął interesować i pisaniem też, bo on tu bardzo dużo książek czyta. W ogóle jak się dowiedział, że Eliana jest w ciąży, to ciągle chciał czytać książki o dzieciach. Przeczytał chyba dwie i ciągle było mu mało. Albo wiesz co, no to chodź najpierw przyjmiemy sobie na samym początku te prezenty. Przyjmijmy. Kogo tu mamy?
O, Kacper, pozdrawia rodzinka Constellation, <laughs> czekająca na nowego członka rodziny. Mam nadzieję, że wszystko poszło zgodnie z planem. Dziękujemy za lampkę. Oczywiście się zrewanżujemy. To w takim razie na pozdrowienia od nowych członków rodziny. Tak jest. Aga, dziękuję za simoleony. Dostajemy bańki. <laughs> Dziękujemy, dziękujemy. Odsyłamy również pozdrowionka od naszych małych dziewczyn, od Izabeli, od Walerii. Mirosława Kasztanowiec, stylistka. Dziękujemy za co? Bar do kawiarni. O kurna, to jest jakiś znak. Może będziemy jakiś... Mi mikrofon przeszkadza. Może otworzymy sobie jakąś kawiarnię swoją. Kurczę, czemu nie? Mieć jakiś swój lokal. Bardzo fajny pomysł. Od Agi dostaliśmy, o wójcik Piotrek. O, tam było, że miłość swojego życia poznała. Znowu dostaliśmy sztalugi. Od Piotrka ciągle dostajemy właśnie takie rzeczy pod Marka typowo. I od Julii bardzo dziękujemy. Dysk słoneczny, świetnie. Proszę bardzo, odsyłamy również i już dzisiaj wszystkie rozdysponowaliśmy. Resztę będziemy sobie wysyłać później. Jeśli ktoś chce mnie zaprosić, oczywiście to taka sobie Elis, jest to moja wdzięczna... Aha, dostałam odznakę, okej, to tutaj jestem dostępna, można mnie znaleźć. Okej, Mark idzie spać, Eliana jeszcze trochę poćwiczy. Myślę, że co tutaj tam nasze dziewczyny mają mało towarzystwa, to jeszcze za chwilę Eliana się nimi zajmie, jeszcze chwilę poćwiczy, a potem po prostu każdą daję jej butelkę, żeby spokojnie spały w nocy, wyściskamy, weźmiemy na ręce, chociaż to już jest to samo przecież. <laughs> Cała ja. Pobawimy się i oczywiście z Izabelą też. Pobawimy się wspólnie, damy butelkę i wyściskamy. Włóż do końca i się zajmij sobą, bo tutaj już też czas spać, jest 2:00 w nocy. Mark oczywiście nie poczuwa się do opieki nad dziećmi. Proszę skorzystaj, weź kąpiel i idź spać. Zje sobie rano. Mark oczywiście już smacznie chrapie, on już tutaj ma, wiecie, wyrąbane dzieciaki na drugim końcu domu, on nic nie słyszy, nic mu nie przeszkadza. Może sobie spać. Automatyczne wszystkie światła. Tak, niech będzie. One nie śpią, ale za chwilę powinny już spać, bo są dosyć zmęczone, ale tutaj są ogarnięte na tyle, że mogą sobie teraz spokojnie do rana poczekać. Eliana musi zająć się sobą, bo czuje się bardzo słabo, a my widzimy się rano. W sumie dzisiaj jest lato już. Zaczęło się.
Eliana do pracy nie idzie, jako że ma wolne, bo urodziła właśnie dzieci, ale myślę, że możemy zajść w kolejną ciążę, chociaż boję się, że ona będzie miała potem znowu bliźniaki i będziemy mieć czwórkę dzieci. Tak się skłaniam ku pomysłowi, żeby oni adoptowali jedno dziecko małe. My będziemy sterować jedną z sióstr. Co myślicie, żeby po prostu zaadoptowali dziecko, bo boję się, że jednak będą bliźniaki, a to już będzie za dużo dla mnie totalnie. Chociaż bliźniaki jak bliźniaki. Jezu, co tu się dzieje ostatnio z tym miastem? Ale trojaczki jakby były, to już w ogóle totalna tragedia i nie dałabym sobie rady i podejrzewam, że po prostu rzuciła ten save w cholerę. <laughs> Byłabym tak bardzo sfrustrowana. Mark właśnie robi śniadanie, zdobył trzeci poziom gotowania, chociaż tyle z niego pożytku jest, że Eliana jak wstanie, to będzie miała świeże śniadanie. Zawsze to coś ciepłego. <laughs> Zawsze z Szymonem jak coś jemy na obiad i nie jest to do końca nasze ulubione danie, to zawsze coś ciepłego. <laughs> I oni tak samo, ale mam nadzieję, że będą się te nasze simy będą w miarę zadowolone z tego dania. Eliana, ona jest głodna, ale Mark, słuchaj, jak zrobi śniadanie, on pójdzie zająć się pocztą, dzieciaków za bardzo nie będzie tykał, on nie jest zbyt przydatny. Ale tutaj i Waleria czuje się średnio. Chodź, Eliana, ty już musisz wstać, nie ma wyboru, musisz zająć się dziećmi, jako że twój mąż takiego sobie wybrałaś. Baw się proszę wspólnie. Wyściskaj. Co tam jeszcze jest? O, głód. Proszę bardzo. Daj butelkę. No i Izabeli tak samo. Baw się wspólnie. Daj butelkę i wyściskaj.
Ziwa.
A potem dopiero zjesz sobie śniadanie już na spokojnie, jak dzieci będą ogarnięte. O nie, te lalki. Babunia no nie chce, żeby one miały te lalki kripolskie takie. One mają tutaj misie, szumisie. Phoenix Prudence. Wiem, że może cię to zaskoczyć, ale po prostu szaleję za tobą. Myślę, że powinniśmy się spotkać i przekonać, co się stanie. O ty stary dziadzie, nie. I w ogóle Eliana i Mark dostają bardzo często listy miłosne. Eliana ma duże powodzenie u mężczyzn. W sumie jest bardzo ładną simką. Ej, patrzcie, sam chce przyjść. Ja mu nic nie robiłam i sam przyszedł zająć się dzieckiem. To mnie bardzo cieszy, bo jednak nie jest tak bardzo bezużyteczny, jak myślałam. Tu, proszę. Wyściskasz, wyściskasz. Przynajmniej mu się to zaliczy. Sam chciał, więc ja jestem zadowolona z tego, jak on tutaj poczynia. Czy Waleria czuje się dobrze? Nie czuje się dobrze. Weź ją nakarm. Daję butelkę. Dobra, to jak on wziął Izabelę, to niech też już przynajmniej da butelkę, niech trochę wyściska, niech z tym dzieckiem trochę się tam zajmie. Też, bo czemu nie? Nie, nie, nie odkładaj, nie odkładaj.
Oh.
Okej, są w miarę ogarnięte. Proszę, włóż Izabelę. Czy możemy coś z tym misiem tutaj zrobić? Nie możemy nic. Okej, to będą tutaj sobie siedziały w łóżeczku. Nie, to nie jest łóżko. Tu Waleria ma swoje łóżeczko, to jest łóżeczko Izabeli. Muszę się trzymać tego podziału, bo ja je pomylę. <laughs> Proszę im przełożyć. Aha, już poknocili wszystko, no trudno. No to idź zjeść. Dobra, w sumie łóżeczko najmniejszy problem. Weź talerz. Jezus, ja jestem taka po prostu tutaj nieogarnięta z tymi simami. Idź jeść, dziewczyno. A potem weźmiemy sobie opiekunkę i możemy iść faktycznie gdzieś z nimi może na jakąś randeczkę, jako że wiecie, świeżo upieczeni rodzice będą mieli teraz dużo mniej czasu dla siebie, ale póki dzieciaki są małe i dobrze ogarnięte, to mogą się po prostu gdzieś przejść, albo barabara. Dobra, nowy przepis tam już nie. Wybrać karierę detektyw. Ja nie mam czasu, żeby z nim latać potem po mieście. On by mógł za robotę się normalną wziąć, a nie jakieś tam ma mrzonki i marzenia. Ale powiem wam, że maluje dosyć ładnie i ja lubię jego obrazy i te jego obrazy w całym domu są. Tutaj ostatnio namalował w takich odcieniach fioletu. Mi się bardzo spodobał ten obraz. Powiesiłam go nawet w salonie i dałam nazwę Urszula, ponieważ kojarzy mi się z Urszulą z Arielki. Takie właśnie fioletowe odcienie i wisi w salonie. Na razie w takim miejscu trochę nieszczęśliwym, bo nie mam gdzie go powiesić, ale muszę go gdzieś przewiesić, bo bardzo mi się podoba ten obraz. No, także tego, ten też możemy gdzieś tutaj przewiesić. Tu nie możemy, bo ta sterta leży, muszę gdzieś się tego pozbyć. Chyba że o, u dzieci możemy też powiesić taki obraz. Jak się czujecie? Wiesz co, Mark, chodź skorzystaj. Tutaj te kwiaty mi tutaj wszystko przeszkadzają. Użyj. Elianka, ty też tutaj widzę, że mogłabyś sobie coś porobić jeszcze. Może trochę... Aha, bycie kujonem. Wpływy kujonów. To mnie nie interesuje akurat w tej grze. Wyjdziemy sobie dzisiaj może na jakiś obiad wspólny, ale to za chwilę. Wynajmiemy sobie opiekunkę i oni się po prostu przejdą gdzieś we dwoje. Ale Eliana chce grać na kompie, to nie gra. Ja też lubię pograć, więc tutaj nie mam nic przeciwko. Dzieciaki są okej. Izabela, wiesz co? Mark, ty się sam nią zająłeś. Proszę, zmień jej pieluszkę jednej i drugiej. One powinny być wtedy już zupełnie bardzo dobrze się czuć. Przyjdzie opiekunka, to po prostu tylko tyle, że do nich zajrzy, czy się nic złego nie dzieje. A tak to będzie mogła sobie robić ta opiekunka, co chce, jeszcze dostanie za to hajsy, nie? Dobra robota. <laughs> Dobra, to lecimy na miasto i możemy wybrać się właśnie, żeby gdzieś zjeść, albo do kina. Czy mamy gdzieś tutaj jakiś film? Pójdź na film z sympatią. To pójdziemy do kina w takim razie.
Może posępne rozkwity? Nie wiem, co to jest za film, ale wybierzemy się do tego kina w takim razie. Bardzo ładne jest to kino, chociaż tekstury mi się nie wczytały. <laughs> O, opiekunka tutaj, opiekun zajmuje się już dzieciakami, widać, że już całkiem nieźle mu idzie, dobrze wydane pieniądze. A Eliana z Markiem idą sobie do kina, czyli taka dosyć luźna, leniwa niedziela bez dzieci. Pierwsza niedziela z dziećmi, ale bez dzieci. <laughs> Świetnie. A to co taka impreza, kurde? To są te lampy stroboskopowe, fucking. One będą teraz tak migać, tutaj padaczki można dostać, nie patrzcie na to, to wcale nie jest śmieszne w ogóle. W ogóle Mark chce powiększyć rodzinę i wydaje mi się, że mu to zaznaczę ze względu na to, że no, powiem wam, jestem zaskoczona tym, że tak bardzo chce tę rodzinę powiększyć. Czy to jest nasz kolega? Nie. Okej, właśnie obejrzała film i on też właśnie obejrzał, tam wziął się w garść. No tak, kochany, kochana, to jest przecież wasza randka, jesteście małżeństwem. O, po świetnym filmie dla kobiet, okej, czyli on zrobił jej przyjemność i poszli po prostu na taki kobiecy film. Poszedł jej na rękę. <laughs> A teraz możemy wybrać się gdzieś, żeby zjeść. Tu mamy komis, tu mamy restaurację, jedz tutaj, jedz z sympatią. Niech się wybiorą. Czy oni będą jedli w środku czy na dworze, bo nie pamiętam. Chyba na dworze. Ona założyła w ogóle sukienkę swoją ślubną i on też swój ślubny strój. Chyba to jest ich taki dzień poślubny. <laughs> Weekend poślubny, kurde, i dlatego tak się odwalili po prostu, jak szczur na otwarcie kanału. Pomocnik kelnera potknął się i przewrócił na ciebie wózek pełen deserów. Chcesz na niego nakrzyczeć, czy odezwać się uprzejmie? Oczywiście zachowujemy uprzejmość. Pomocnik kelnera przeprasza wylewnie i zapewnia, że nie zapłacisz za posiłek. Dodatkowo otrzymujesz za darmo najlepszy tort anielski dla kilku osób, który możesz zabrać do domu. Widzicie, opłaca się być miłym. Okej, oni nie jedli na zewnątrz, jedli tutaj, w środku. Trochę szkoda. Czy my możemy... Aha, tutaj tak usiąść. Jezus, ale ty się przebierz, bo tobie szyi nie widać. Zmień strój na co dzień. A on w sumie tak może być ubrany, nie wygląda źle. Jest 18, oni sobie zjedli, byli w kinie. O, i mamy dzikiego konia. Czy jeszcze jest ten festiwal gdzieś tutaj? Bo tutaj jest park. Jest ten festiwal? Może sobie zdjęcie zrobimy. Zawsze lubię, jak ci simowie robią sobie zdjęcie na tych festiwalach. Ale chyba wiosennego już nie ma, a letni jeszcze nie dojechał do miasta. Więc no, zostawimy to tak, jak jest, ale jest sporo tutaj simów. Ona by musiała do tej swojej umiejętności charyzmy jeszcze poznać trzech. Ale ona jest na randce z mężem, więc nie będą tutaj za bardzo szaleć z poznawaniem nowych simów. Ale mogą na przykład się jeszcze pocałować.
I przytulić tak przy wszystkich, niech wszyscy widzą, jak bardzo się kochają. A co tam mają się wstydzić? Że mają tak wspaniałe uczucie, w ogóle się garbię strasznie. Ale tak wiecie, tak sobie siedzę, nie? I tak potem jak widzę na tej kamerce, jak ja wyglądam, to taka, kurde, quasimodo. Nie, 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 ja muszę tu się jakoś inaczej ułożyć, ale nie mam miejsca. <laughs> Oki. Jest już dosyć późno, musimy wracać do domu do dzieci. Zakończmy randkę w takim razie. Nie poproś o... Mamy tutaj gdzieś zakończ randkę? Nie chcę poprosić o opuszczenie randki. Ja bym chciała, żeby oni już zakończyli. O, zakończ randkę.
Bar Nibsy Hop.
Było fajnie, dzięki za wyciągnięcie mnie. Było fajno, byłaś w kinie i zeżarłaś. No co jeszcze chcieć więcej? Jeszcze dostała tort anielski w wyposażeniu. Tak jest, ma. Jedźmy do domu w takim razie.
Body Ner.
On jedzie taksówką, a ona jedzie limuzyną. Świetne to małżeństwo jest. No doprawdy świetne. Okej, jak tam te nasze dzieci? Dobra, ogarnął je jakoś, bo było, powiem wam, już gorąco. Zaczęło mi się robić. Mówię, kurde, co tutaj, co on tam robi, że nic nie robi? Ale nie, zajął się tymi dziećmi faktycznie całkiem dobrze. Dobra, Walerii towarzystwo podskoczyło, Izabeli trochę mniej. Proszę, pobaw się wspólnie trochę z dziećmi, przywitajcie się, wyściskaj. Czy my możemy dać mu jakiś napiwek? Nie możemy dać mu napiwku. Szkoda, bo chciałam mu właśnie dać za dobre zajęcie się naszymi córkami, ale widocznie nie możemy. Wyściskaj proszę, nie już do kompa. I baw się też z Walerią.
Chihuahua.
Zaraz zaklinuję się w drzwiach. A nie, <laughs> jednak nie. Dobra, zajmijcie się jeszcze dziećmi na noc. Okej, one są najedzone, pewnie niedługo będą spać, niedługo będą brudne zapewne, pobrudzą pieluchy.
Oh.
Ale jako że to jest wspaniała randka, no to zakończymy tę randkę miłym akcentem wieczornym. <laughs>
Babanubu.
Nie, nie tutaj. Proszę, włóż Izabelę, włóż Walerię, już tak proszę, nie kombinujcie z tymi łóżkami. Eliana, odpręż się, Mark też się odpręż, już wiadomo, do czego zmierzam. No i dobry wieczór, dobry wieczór. Poprzytulaj się, co, poobściskuj i co, i barabara, nie? Na noc jeszcze, tutaj im się, jemu się zaliczy. Ale kurde, Izabela będzie płakała za chwilę, bo ona jest brudna. Myślę, że Eliana jeszcze wstanie, chociaż Mark się lepiej czuje. To Mark wstanie w takim razie do Izabeli i jeszcze jej zmieni pieluszkę. Sam się jeszcze wykąpie, zdąży.
No i wtedy dopiero pójdzie spać. Obie dziewczyny ogarnięte mogą iść już spokojnie spać. Eliana już śpi, Mark też już się zabiera za spanie. Proszę ten telefon zignorować. Gdzieś to powinno być tak. Na pewno jakieś pierdoły były niepotrzebne. I co? Będę kończyć dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam bardzo za obecność. Jestem ciekawa, co sądzicie o moim pomyśle, jeśli chodzi o adopcję. Czy Eliana powinna sama urodzić, czy jednak powinni dać szansę jakiemuś dziecku z miasta i stworzyć mu dom? Ja się skłaniam ku temu drugiemu, ale zobaczymy. Następny odcinek pewnie będzie już niebawem. Wtedy chciałabym, żeby te dziewczyny już nasze były jako toddlery, ponieważ zależy mi na tym, żeby jak najszybciej przejść do kolejnego pokolenia. Dlatego cóż, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za obecność w tym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych. Cześć!